Alei róż trzeba też co jakiś czas zrobić porządek. Liście opadają, bo już jesień. Trzeba je wyzbierać i wyrzucić w osobne miejsce, żeby choroba, że tak powiem, nie przezimowała na kompostowniku, ponieważ te liście zazwyczaj są porażone czarną plamistością i innymi chorobami i na kompostownik absolutnie trafić nie mogą. Można je palić. Dawniej się paliło, żeby ograniczyć choroby, teraz nie wolno. Ale ja uważam, że jest to najlepszy sposób ograniczenia chorób. Właśnie spalenie porażonych części roślin. Ja nie mówię o paleniu wszystkich liści całego ogrodu, ale pewne rzeczy, tak na przykład jak zaraza ziemniaczana na pomidorach czy ziemniakach. Zawsze pędy ziemniaczane po wykopkach się paliło. Lepsze to niż pryskanie bez przerwy nawozami, opryskami chemicznymi, które na długo pozostają w glebie i są bardzo szkodliwe dla środowiska. Trzeba wybrać jakieś mniejsze zło, a to jest bardzo trudno. Wkrótce będą jesienne liście, no i wróci temat jak bumerang, jak zawsze. Zbieram jaszka, mogłabym już całkiem zlikwidować, ale jeszcze nie zapowiadają przymrozków, ma być jeszcze ciepło zarówno w dzień, jak i w nocy, więc poczekam. W każdej chwili można te grochy pozbierać. A ja będę miała dzisiaj danie z grochem, jaszkiem. Koniec września, ale wciąż jeszcze trzeba kosić. Lecą już liście z drzew i zostaną skoszone razem z trawą. Ostatnimi laty nie chce mi się już grabić liści, więc je po prostu koszę, a kosiarka je ścina na drobno. Dzisiaj sobota, zaczęłam kosić trawnik, ale zaczął padać deszcz, coraz bardziej, przerwałam, więc teraz tak chwileczkę mniej trochę pada. Zapraszam Was na spacer po ogrodzie. W tej klatce są kury, to jest najmniejsza rasa kur, kury sebrytki.
Ja je tutaj wynoszę, dlatego że kogutów mamy trzy różnych rasy. Te koguty się biją. Jeden jest taki bardzo zadziorny kogut, atakuje inne i wynoszę je tutaj, żeby miały świeżą trawkę, żeby mogły sobie poskubać i siedzieć osobno spokojnie. Floksy jeszcze kwitną też. Dziki chmiel rozpanoszył się na pergoli, ma szyszki. Jak ktoś umie, może zrywać i warzyć piwo. Ja nie umiem. Wina umiem robić, nalewki owszem też, ale piwa nie. I na razie nie przewiduję. Oj, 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 ale pada. Muszę uciekać do altanki najbliżej. Będę miała schronienie. Leśny zakątek też ładnie wygląda. Zwłaszcza hortensja bukietowa, która rośnie tutaj przepięknie, pokazywałam przez całe lato. Miała wtedy białe kwiaty, w tej chwili już tak się przebarwiła na ciemny, różowy kolor. Ja ją od dołu przycinam, żeby się tworzyła taka kopułkowata może kształt. Wiele roślin przycinam, obcinam, aby im troszeczkę ograniczyć wysokość, wzrost, tak aby można było posadzić więcej roślin. Tutaj również jest hortensja bukietowa o wiechowatych kwiatach. Teraz pod naporem deszczu one się tak troszeczkę przechylają, przeginają. Tu kolejna hortensja bukietowa. Ta się mniej tak przebarwia na różowo, zachowuje biały kolor. Za tą hortensją bukietową, o widać, widać, spróbuję to przybliżyć, jest hortensja dębolistna. Bardzo łatwo jest ją poznać po liściach, które wyglądają dokładnie jak liście dębu, są tylko dużo większe, przebarwiają się bardzo pięknie na czerwony kolor. I też jej kwiaty przebarwiają się na różowo, a są na początku białe. Ale się rozpadało. Będę musiała do domu szybciutko biec. A, pogoda dzisiaj taka deszczowa, tak długo mieliśmy słońce i ciepło, więc dobrze, że dzisiaj pada, bo ten deszcz naprawdę jest i zbawienny, i potrzebny. Przyjemnie sobie szumi.
W Muzeum Kwiatów rosną bluszczyki kurdybanki w donicach i one są już bardzo długie, są do ziemi, ale wiatr troszeczkę tutaj widzę niektóre pozarzucał inaczej, widocznie uznał, że tak jest ładniej, może lepiej, no nie wiem. Trudno zgadnąć, co wiatr miał na myśli. Nad stawem już jest taka cisza, chociaż nie zupełnie, bo ryby jeszcze widać i bardzo dużo owadów, ważki zwłaszcza, jeszcze krążyły do wczoraj cały czas nad stawem, przeróżne kolorowe. Jeszcze ptaszki się pojawiają, chociaż ptaki są już bardzo milczące. To już nie jest to, co wiosną. Rosną nenufary. Z nenufarami mieliśmy w tym roku troszeczkę problem, ponieważ posadziliśmy je na samym początku, kilka lat temu, mamy trzy odmiany i posadziliśmy w trzech dużych wiadrach, ale okazało się, że wszystkie te trzy wiadra już w tym roku zaczęły pływać po powierzchni stawu i gdy je wyciągnęliśmy, cóż się okazało? Otóż korzenie tak przegryzły ziemi, że w ogóle ziemi nie było, same korzenie. Wyciągnęliśmy nenufary z wiader i wrzuciliśmy z powrotem do stawu, obciążając je plastikowymi butelkami wypełnionymi piaskiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale z dawna, kilka lat temu, jak sprzątaliśmy dno stawu, tam było dosyć dużo mułu i na pewno teraz też jest, ponieważ nie jesteśmy w stanie wybrać wszystkich liści. I nie wiem, czy to będzie dobrze, ale tak byśmy przynajmniej chcieli, żeby te nenufary zakotwiczyły w dnie stawu i tam się rozrastały, ponieważ przez te wiaderka one rosły, ale nigdy nie były takie piękne, takie duże, jak nieraz na stawach się widzi, czy oczkach wodnych, że zajmują prawie całą powierzchnię, całą taflę wody. No zobaczymy, wszystko to pokaże, czas pokaże, który pomysł był lepszy. No z wiaderkami wydaje mi się, że nie był dobry. Och, ale pada, ale pada, jeszcze do tego mocno wieje.